Siemanko, witam na kanale TryhardCombo. Ostatnio omawialiśmy Felguarda oraz Nether Portal. Teraz wypadałoby omówić Tyranta, ale Tyrant będzie dopiero za tydzień, ponieważ wchodzą zmiany na 10.7, a chciałbym, żeby ten guidzik był aktualny. Więc co możemy zrobić? Możemy zająć się sprawą ABC i dlaczego to jest tak ważne i co współgra z ABC, czyli GCD. Zasada ABC dla castera jest bardzo ważna. Jest to always be casting. W końcu jako melas stoimy przy bossie, klepiemy go, przez cały czas bijemy. Naszym zadaniem jest 100% uptime'u. Jako caster naszym zadaniem jest najlepiej 100% uptime'u, właśnie kastując. Tak, żeby nie stać i nic nie robić, tylko ciągła pompa. Także pokażę Wam teraz dwa filmiki i powiedzcie mi, czy jest tutaj ABC i który jest zły. Tutaj wjeżdża teraz pierwszy filmik. No i teraz tu mamy drugi filmik. I czy jesteście w stanie powiedzieć, na którym filmie jest błąd? Oczywiście, że na żadnym. W obydwu przypadkach ABC zostało poprawnie wykonane, były eksploitowane global cooldowny, także teraz Wam pokażę dwa filmiki, na których nie ma tej zasady i mam nadzieję, że różnicę zobaczycie od razu. Pierwszy filmik, printer jak marzenie. I drugi filmik, gdzie tak naprawdę nie bijemy, tylko biegamy. No, tak się damage'a nie zrobi. Także od razu biegniemy do Orgrimmaru, na kukłę i rozpoczynamy trening. Zróbmy sobie dwa markery, jeden i drugi daleko od siebie odsunięte. Odległość między nimi to od 3 do 4 sekund. No i zobaczmy, czy kastowanie Shadow Boltów i chodzenie wyjdzie lepiej, czy po prostu przebiegnięcie i kastowanie Shadow Boltów. Okazuje się, że jeżeli pobiegniemy od razu i zaczniemy kastować Shadow Bolty, to wykastujemy tyle samo co Shadow Bolt, ruch, Shadow Bolt, ruch. Dlaczego? No właśnie to już wspominałem o GCD, ale nie wytłumaczyłem, czym jest to GCD. GCD to globalny cooldown. Używając jednego czaru, wszystkie czary mają cooldown.
Jaki jest ten GCD? Zaraz do tego dojdziemy. Ale są również spele, które są poza global cooldownem, to już raczej jako ciekawostka. Jest taki piękny skrypcik, który tutaj możecie zobaczyć na ekranie. No i użyjmy go, zobaczmy, jaki mamy global cooldown. Delikatnie ponad sekundę. Ściągnijmy gear na haste'a. Czy global cooldown się zmieni? Oczywiście, że się zmieni. Im więcej haste'a, tym mniejszy global cooldown. Jeżeli ktoś dostanie Power Infusion albo poleci Bloodlust, czy tam Heroism, to global cooldown również spadnie. Także teraz, jak już wiemy, czym jest global cooldown, wykorzystajmy tą wiedzę i wykorzystujmy pomiędzy castami spelli spele, które mają cast time mniejszy niż global cooldown. Podsumowując, żeby to miało sens i żeby móc poruszać się i kastować i nie tracić DPS-u, musimy użyć spell, który kastuje się krócej niż global cooldown i tą różnicę czasową, tą pozostałość wykorzystać na właśnie ruch. Najlepszym tego przykładem są właśnie spele instant, ponieważ, no jak sama nazwa wskazuje, nie kastujemy ich, one są od razu użyte i tak naprawdę mamy cały GCD, żeby gdzieś pobiec. Teraz, jak już zdobyliśmy wiedzę, sprawdźmy, czy faktycznie praktyka a teoria spinają się razem. Na pierwszym filmiku przebiegniemy do końca i zaczniemy tylko kastować. A tutaj na drugim filmiku będziemy przeplatać instanty i kasty. Okazuje się, że teoria i praktyka spięły się razem, także zostaw lajka oraz suba. I podsumowując to, co nam wyszło z teorii i praktyki, to jeżeli od razu przebiegniemy z punktu A do punktu B i zaczniemy kastować, to w 10 sekund tylko 3 razy wykastowaliśmy Hand of Gul'dan i 2 razy Demon Bolt. Ale w momencie, kiedy kastowaliśmy spella, instant, ruch i spell, udało nam się wykastować 4 razy Hand of Gul'dan, prawie piąty. Także jest to różnica jednego Hand of Gul'dan, można powiedzieć, że półtora. Także mam nadzieję, że się przydało. Trzymajcie się. Cześć.